Siemanko, siemanko, event FUTTIES kończy się dzisiaj o dziewiętnastej w piątek i rozpoczynamy nowy sezon, nowy event jednocześnie, czyli przedsezonowy event, w którym będzie naprawdę mnóstwo kart specjalnych w paczkach, jeszcze więcej niż podczas FUTTIES, bo około trzysta kart specjalnych będzie można trafiać od piątku od dziewiętnastej właśnie z naszych paczek. Poza tym pojawi się kilka ciekawych S B C, między innymi na przykład Laurent Blanc, który został wybrany przez mistrza świata świeżo upieczonego i takie S B C również pojawi się w grze, ale oczywiście nie tylko e, takie. Także na tym filmie pokażę wam, jakie karty będą w paczkach, jakie pojawią się S B C, które wyszły już w przeciekach. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału.
Potrzebujesz monet do F C dwadzieścia pięć? Jeśli tak, to wbijaj na U siedem buy kropka com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U siedem buy ma mnóstwo świetnych recenzji od graczy na całym świecie i jest polecana przez największych influencerów, a obsługa klienta działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Korzystając z kodu KLIP uzyskasz dodatkowe osiem procent zniżki. W dodatku na U siedem buy często pojawiają się konkursy, gdzie można wygrać darmowe monety, a przy większych zamówieniach również zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Dlatego jeśli potrzebujesz monet, wejdź na U siedem buy kropka com i zgarnij dodatkowe osiem procent zniżki z moim kodem. Link w opisie.
A więc zacznijmy od kart, które będzie można trafiać od piątku od dziewiętnastej. Tak jak wspomniałem, tych kart będzie około trzysta. Z tych najciekawszych będą to karty FUTTIES, oczywiście również te, które mają ten maksymalny overall, jak na przykład Ronaldo, Nazario czy Pele. Będzie również Maldini, znajdzie się również Samuel Eto'o, Lilian Thuram, oczywiście zwykłe karty FUTTIES jak Messi, Mbappe, Lamine Yamal czy Nuno Mendes również będą. Będzie też Vini. Mamy również zmiennokształtne karty ikon jak Ham, Cantona czy Cruyff. Poza tym kilka innych już niżej ocenionych kart FUTTIES jak Matuidi, Ze Roberto, Saliba, Tchouaméni, Alisson i James. Jest oczywiście pani Hansen z Barcelony, bo prawie bym ją tutaj już pominął. Mamy również Patryka Vieirę, Cafu zmiennokształtnych. Jest również masa innych kart zmiennokształtnych jak Russo, Rodri, McTominay, Kane, James, Foden, Doku czy Alexia Putellas. Jeżeli zjedziemy niżej, mamy również Maradonę, zwykłego Ronaldo, <laughs> znaczy zwykłego, dziewięćdziesiąt sześć overalla, Centurions, jest też Pele, ale te karty już były w poprzednim rozdaniu FUTTIES. Poza tym mamy Lucio, Gaviego, Mane, Odegaarda, Olise, Rashforda e, czy Sakę. I na samym końcu mamy również inne karty, które również się pojawią, jak Ronaldinho dziewięćdziesiąt cztery, Shelin dziewięćdziesiąt osiem, pani Williams, czyli ta już ostatnia, ósma karta dziewięćdziesiąt dziewięć, Patrick Guajaro, Lamine Yamal, Van Dijk, Tots, Salah, Mbappe, Cristiano Ronaldo i Dembele. Oczywiście to są tylko te najlepsze karty, bo tak jak wspomniałem, tych wszystkich kart będzie ponad trzysta albo około trzysta. Dokładnie, słuchajcie, nie liczyłem tego, ponieważ jak sami widzicie na, na ekranie, <laughs> tego jest po prostu mnóstwo, ale wybrałem tylko te najważniejsze karty, które no, my będziemy po prostu chcieli w większości przypadków trafiać, ponieważ bardzo duża ilość kart powtarza się z tymi kartami, które były jeszcze w zeszłym tygodniu, czy do teraz jeszcze są, jeżeli oglądacie to przed dziewiętnastą w piątek. Tak więc jak widzicie, poza tymi kartami, które sobie na początku przejrzeliśmy, mamy mnóstwo kart, które się powtarzają, jak Osimhen Tots, czy Rafinha Tots, co my mamy, Kane'a Tots, Horan, Harder i tak dalej, i tak dalej. Te karty praktycznie wszystkie są jeszcze w tej chwili w paczkach i zostaną ponownie do nich wrzucone, tak żeby po prostu tych kart było jeszcze, jeszcze więcej. Będzie oczywiście dużo trolli, bo oczywiście każdy będzie chciał trafić Mbappe na przykład Futties, ale oczywiście będzie tutaj kilka jego innych odmian. Tak więc trafienie samego Mbappe to jeszcze nie cały sukces, tak? To tylko połowa sukcesu, ale żeby trafić jego najlepszą wersję, no to będzie trzeba się naprawdę postarać. Tak więc jak widzicie, tych kart jest mnóstwo. Ja tutaj tak w miarę szybko postaram się przejechać ekranem w dół, żebyście mogli sobie zobaczyć, ale tak jak wspomniałem, te karty praktycznie są te same od overalla dziewięćdziesiąt pięć w dół, to praktycznie wszystko się powtarza z tym, co było wcześniej. No może tam parę kart doszło, ale tak naprawdę nie na te karty będziemy polować podczas tego tygodnia. Jak sami widzicie, na samym dole mamy też te karty osiemdziesiąt osiem, które teraz też bardzo często nam lecą z paczek. Jeszcze przesunę ekran tutaj w prawo, bo to zdjęcie, które <laughs> znalazłem, jest tak duże, że no, nie mieści się wszystko nawet na jednym ekranie. Trzeba jeszcze na boki to zdjęcie przesuwać. Tak więc jak widzicie, tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Co zna-, co oznacza, że grind podczas tego miesiąca ostatniego, tego ostatniego sezonu przedsezonowego jakby, no będzie cały czas bardzo, bardzo skuteczny, zwłaszcza że jeżeli E A w końcu wypuści te osiemdziesiąt pięć razy dziesięć powtarzalne, no to tak naprawdę w każdej paczce, jaką będziemy otwierać, to będzie przynajmniej siedem kart, sześć siedem kart specjalnych, czasami pewnie wszystkie będą kartami specjalnymi przy odrobinie szczęścia, także jak sami widzicie, jest tego naprawdę mnóstwo. No dobra, to teraz sprawdźmy, jakie S B C nas czekają do zrobienia właśnie w przyszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o S B C, które będą się pojawiać w okresie przedsezonowym, to głównie, głównie będą to karty, które e, zawodnicy, którzy zmieniali swoje kluby właśnie w tym e, sezonie. Będą też ikony, jak sami już widzicie, tutaj Ronaldinho się wyłania na dole. Ale zacznijmy od góry, czyli Giroud, który przeszedł teraz do Lille. E, karta dziewięćdziesiąt osiem overalla, statystyki, no jak widać, praktycznie wszystkie są tak wykokszone, że to jest kwestia tylko i wyłącznie playstyli, e, czy tam sylwetki, żeby wybrać swojego zawodnika. Jest też Florian Wirtz, oczywiście nowy nabytek Liverpoolu, również no, wygląda niesamowicie. Jest też João Felix, e, ma tutaj tylko cztery playstyle z plusem, także jak widzimy, nie wszystkie karty w S B C będą miały już te pięć playstyli. E, Poza tym oczywiście jest Ronaldinho, ikona dziewięćdziesiąt siedem overalla, zmiennokształtny, jest to jego najlepsza wersja na tą chwilę, tak więc No jestem ciekaw, czy w ogóle dostanie jeszcze jakąś lepszą, no ale raczej, raczej bym się skłaniał ku temu, że nie. Poza tym mamy Kyle'a Walkera, który zmienił klub z Milanu, e, teraz będzie reprezentował West Ham. E, i do tego mamy jeszcze João Pedro, który przeszedł do e, Chelsea. Także tak wygląda na razie sześć S B C. Oczywiście jeszcze jest ten Blanc, e, o którym wcześniej wspomniałem, i dwie inne karty, które wyciekły dosłownie chwilę temu. Pierwszą z nich jest Mohamed Kudus z Tottenhamu, czyli nowy nabytek Tottenhamu. Jeżeli oglądaliście finał e, e, Superpucharu e, Europy między P S G a Tottenhamem, to widać było, że naprawdę jest szybki. Tutaj ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, <laughs> cztery playstyle z plusem, e, ale dla fanów e, Tottenhamu myślę, że to będzie fajna karta do zrobienia i też nie sądzę, żeby był jakiś specjalnie drogi, zwłaszcza że większość kart dziewięćdziesiąt siedem, jakie wychodzą w S B C, to, to jest skład, nie wiem, dwa, trzy składy maksymalnie, dziewięćdziesiąt overalla, także bardzo łatwo będzie go zrobić. I jeszcze jedna karta, która się w przeciekach pojawiła, to Ferguson, czyli zawodnik z A S Roma, dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt pięć driblingu, dziewięćdziesiąt pięć fizyczności, cztery playstyle z plusem tylko, tak więc no to też nie będzie nie wiadomo jaki rzeźnik, ale dla fanów Romy, czy po prostu włoskiej piłki, a może fanów Irlandii, <laughs> to też może być jakiś ciekawy, ciekawy zawodnik. Także tak wyglądają te S B C. Oczywiście do tego dochodzi ten Blanc i pewnie jeszcze jakieś karty wyciekną, ale jest rano piątek, tak? Wrzucam ten filmik już dzisiaj, nie będę czekał na wszystkie przecieki, jakie się pojawią. Na pewno, jeżeli się pojawią, to wrzucimy je u nas na Discordzie. Link macie oczywiście w opisie, jeżeli chcecie dołączyć, to zapraszam. Mamy już ponad sześćset osób na Discordzie, także tam też będziemy wrzucać aktualności, jeżeli jakieś się pojawią właśnie w trakcie tego tygodnia. No i ostatnia rzecz, jaka ostatnio się również pojawiła i potwierdziła, to piętnaście ikon, jakie będzie można dostać, jeżeli zamówicie wersję Ultimate F C dwadzieścia sześć w przedsprzedaży, która trwa do dwudziestego szóstego sierpnia, czyli tak jak patrzę, jeszcze jedenaście dni. Tak więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcecie dostać na start gry jedną z tych ikon, to warto zamówić grę w przedsprzedaży. Mamy tutaj do trafienia Ibrahimowicza, Iniestę, Ronaldo, Kana, Henry'ego, Morgan, Serger, Krosa, Marcelo, Chielliniego, Tottiego, Gerarda, Stonesa, Jonesa, przepraszam, co ja mówię, Stonesa, <laughs> Jonesa, panią Jones, a konkretnie pan Cha i Sisi. Tutaj jest pani z Brazylii i to są ikony, które będzie można trafić właśnie kupując wersję Ultimate w przedsprzedaży i to będzie paczka, tak więc w paczce będzie tych piętnaście kart. My otworzymy paczkę i wylosujemy jedną z tych piętnastu ikon. Jest tu dużo nowych ikon, które weszły do gry, jak Marcelo, Chiellini, Totti, Kroos czy Iniesta, ale jest też kilka starych, tak jak Ronaldo czy Henry, tak więc no tutaj myślę, że jest dużo opcji ciekawych do trafienia, aczkolwiek pewnie niektóre karty będą częściej lecieć, niektóre, niektóre rzadziej, a niektóre praktycznie w ogóle, jak Ronaldo czy pewnie Ibrahimowicz, tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko wspomnę, że overale tych kart są już po upgrade'zie, które, które będą chyba na koniec listopada, także na start gry dostaniemy troszeczkę niższe overale tych kart. W większości przypadków to będą overale osiemdziesiąt sześć, a w listopadzie każda z tych kart, którą dostaniemy w tej paczce, dostanie upgrade i automatycznie będzie miała i lepsze statystyki, i wyższy overall. Tak więc tak wygląda ta piętnastka tych szczęśliwców, które, których będzie można trafić właśnie w tej paczce. Także jeżeli chcecie, zamówcie w przesprzedaży, to zawsze na start będzie taka ikona, myślę, bardzo pomocna. A na dzisiaj to będzie tyle, także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!